Cześć, witajcie widzowie, to kolejny odcinek na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku <clears throat> spróbujemy przejść jedną z najcięższych nocy w tej grze, czyli noc czwartą, jak mogliśmy zobaczyć w poprzednim odcinku. Phone Guy tego nie przeżył. W sumie to my też, ale spróbujemy jeszcze raz. Może tym razem się uda, bo mam wrażenie, że za dużo czasu spędziłem na słuchanie Phone Guy'a i tym razem po prostu sobie go pominiemy, bo już go przesłuchaliśmy wczoraj. I będziemy od razu działać. Wydaje mi się, że jak nie wyłączam kamer, to marnuję mniej energii niż jak nimi majtam. Wiesz, góra dół, góra dół. Więc tylko wyciszę ziomka.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4.
Bo nie już jest na backstage'u. Po co ja tu świecę? Jestem jakimś specjalistą. Więcej na Freddy'ego trzeba się gapić. No, wyśmienicie wręcz. Czekaj, tu już jest Bonnie? Nie. Ja straciłem 10 baterii. Tragedia. Ej, yo! To jest Chica, to jest... Miałem już mnóstwo easter eggów w tej serii. A, i sorry, w poprzednim odcinku zapomniałem w montażu dodać, czy faktycznie widziałem tą twarz Freddy'ego rozciągniętą na kamerze 2B. O, ale skopałem teraz. Więc w sumie to zaraz wam w montażu wkleję, jeśli znowu nie zapomnę, czy faktycznie ta twarz tam była, a jeśli była, to dam wam screena. No, gdzie jest Bonnie? O, super. Kolejny easter egg. <gasps> Co? Super. Pierwsza 75 baterii. Nie brzmi to dobrze.
Jest Chica. Okej, z Chicą mamy na razie luz. Ona się tak zwykle patrzy w kamerę, czy to jest jakiś kolejny easter egg? Na razie mamy takie ułatwienie, że słychać ciągle gary, czyli wiemy, że Chica jest w kuchni. O nie, nie zwróciłem na niego uwagi. Ej, yo, co on robi w damskiej toalecie? O, Foxy już jest blisko ucieczki. O, nie fajnie. Zauważyłem, że jak jakiś animatronik się inny pojawia, to Freddy znika. Może jest po prostu introwertykiem. No, ewidentnie. Bonnie jest tutaj świetny. Czyli Freddy się przemieszcza tylko w ciemności. Jak nikt się na niego nie patrzy, jak jakiś animatronik jest w okolicy, to znika. Już myślałem, że muszę zamykać drzwi, nie? Tu mamy Chikę, bardzo sympatycznie. Czyli tak naprawdę, jeżeli jakiś animatronik jest z Freddym aktualnie, to nie musimy na niego patrzeć, bo dopóki ten animatronik się nie przemieści, to Fryderyk też się nie przemieści.
Trzecia w nocy, 30 baterii. Dobra, mniej, mniej tych kamer. Okej. Gdzie jest Chica? Chica jest tutaj, dobra, dobra, chill, chill. Jest czwarta, jest 30% baterii, to jest do zrobienia. Jeżeli jeszcze Freddy'emu się trafi długa muzyczka, to wygraliśmy. O nie! Czwarta w nocy. Okej, Foxy już nam raczej nie grozi do końca tej nocy. Dobra, ich aktualnie jeszcze nigdzie nie ma. Więc tak naprawdę dopóki nie będę słyszeć kroków, to nic nie robię. Czekaj, czekaj. Czemu Fryderyk przestał grać? On może być tutaj, tylko Chica może go zasłaniać. Teraz sobie uświadomiłem. Nie, poszła sobie? Freddy jest tu. Nie. 11% baterii. No nie gadaj, że jeszcze Foxy zdąży. Ja bym się zdziwił. A mam dwa animatroniki pod drzwiami, ale świetnie. Może teraz Freddy się gdzieś przemieści, na przykład jest gdzieś tutaj. Ale nie, Freddy idzie prawo. <gasps> O. Dobra, nie, proszę. Zrobimy to. Damy radę. Chiki nigdzie nie ma. Dobra, oszczędzamy baterię.
Jeżeli teraz Freddy'emu się odpali długa muzyczka, to żyjemy. Nawet się mu nie odpaliła. Dobra. Chyba zakończę na tym ten odcinek, bo coś czuję, że piąta noc to będzie tragedia. Chyba że w tym odcinku sobie jeszcze zobaczymy, co powie nam Phone Guy. No, zróbmy tak. Sprawdzimy, co nam powie... Aha, sprawdzimy, co nam powie Phone Guy. Przecież Phone Guy nie żyje. Dobrze, to w takim... Czekaj, co? Czemu ktoś do nas dzwoni? Przecież Phone Guy nie żyje. Co jest? Okej, dobra. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeśli chcecie więcej takiego kontentu i nie chcecie go pominąć, to zostawcie subskrypcję, bo to naprawdę nic nie kosztuje, a tak pomaga. Wiem, że każdy to mówi, ale nic lepszego nie jestem w stanie wymyślić. Dobra, trzymajcie się i cześć.